Czy kiedykolwiek przestaje myśleć o tym, co kto został wybrany przez Boga? To głębokie, ale jednocześnie ujawniające. Możesz zadać sobie pytanie, ale co to dla mnie znaczy? I właśnie o tym będziemy porozmawia. Boska marka jest czym więcej eni znakiem, jest pieczęci, która wyróżnia wybranych Boga, co wykracza poza ludzkie zrozumienie. Kiedy Bóg ci wybiera, nie jest przypadkiem. Ma cel w twoim życiu, co wyjątkowego, co tylko ty możesz osiągnąć. Nie chodzi o zasług, ale o łask, która jest dostępna dla wszystkich, którzy otwierają się na tę rzeczywistość. W każdym życiu istnieją oznaki wskazujące, że Boża RKA jest tam, prowadź i chronić. Jest to moc duchowej tożsamości, którą nosisz i CZ ci z większym celem. Czasami te znaki jest tak jasne, e nawet nas zaskakuj, jakby wszystko działało w boskim i bez logicznego wyjaśnienia. Ale jeśli przyjrzysz się uważnie, zdasz sobie spraw, te znaki jest odpowiedzi Boga na to, co dla ciebie zaplanował. To, czego On chce od ciebie, jest odpowiedzi, czy chcesz tym życiem z pewności siebie i wiar, akceptuj te bosk mark. W tym filmie porozmawiajmy o tych głębokich sygnałach i tym, jak możesz je zidentyfikować w swoim życiu. Jeśli czujesz, że jest to powołane do czego większego, twoje życie ma boski cel, ta treść została stworzona dla ciebie. Przygotuj się na poczynanie z te prawd, a ostatecznie nie będzie możliwe, aby nie zdawał sobie sprawy z tego, jak bardzo Bóg ci prowadzi. Będę wiek wiadomy, ponieważ zaczyna się teraz podróż zrozumienia boskiej marki. Kiedy mówimy o boskiej marce, wkrótce mylimy o czym, co wykracza poza widoczne. Ta marka nie jest fizyczna, ale duchowa. Jest to znak ochrony, który Bóg oferuje tym, których wybiera. Wiemy, że świat jest pełen wyzwań i przeciwności losu, ale obecność Boga w naszym życiu działa jako prawdziwa forteca. Boska ochrona nie oznacza, że nigdy nie przejdziemy przez trudności, ale nawet w trudnościach możemy ufa, utrzymuje nas, pozbywając się widocznego i niewidzialnego za. Ta ochrona jest czym więcej eni obietnic, jest to rzeczywistość dla tych, którzy starają się zgodnie z wolą Boga. Psalm 91:3 mówi, bo dostarczy ci z peteli ptaka i śmiertelnej zarazy. Widzimy tutaj, w jaki sposób boska marka jest synonimem niewidzialnej, ale niezwykle prawdziwej ochrony. Tak jak Bóg uwolni Daniela z grobu lwów i Dawida z Arki Saul, robi to samo dla ciebie w sposób, którego często nawet nie zauważamy. Dzięki tej ochronie możemy utrzymać nasz wewnętrzny pokój, ponieważ wiemy, że nie jesteśmy sami. Co więcej, boska marka znajduje również odzwierciedlenie w naszej duchowej tożsamości. Kiedy Bóg nas wybiera, daje nam nowy cel, nową wizję tego, kim jesteśmy. Nasza tożsamość nie jest już w naszych ludzkich osiągnięciach ani naszym statusie społecznym, ale w którym jesteśmy do Boga. Jesteśmy waszymi dziećmi, a ta tożsamość przynosi poczucie przynależności i bezpieczeństwa, ponieważ wiemy, że mamy Ojca, który opiekuje się nami, prowadzi nas i prowadzi. Nie ma większego przywileju niż wiedza, że jesteśmy przez Niego wybrani i kochani.
I to zmienia sposób, w jaki stajemy w obliczu życia. Kiedy żyjemy z tym sumieniem, nasza podróż staje się lżejsza, ponieważ wiemy, że niezależnie od tego, co się stanie, jesteśmy chronieni przez Arkę Boga. On jest nasz fortek, naszym schronieniem i nasz SI. To bezpieczeństwo daje nam pewność siebie niezn do przejścia. Więc nasza duchowa to samo jest niezwyciężona. Czy zauważy, jak boska marka przekształca nasze życie? Jeśli identyfikowałeś się ze wszystkim, o czym rozmawialiśmy do tej pory, wyobraź sobie moc podbijania tej wiedzy. W dzisiejszym filmie dalej badamy oznaki Boga marki w naszym życiu. Jeśli chcesz lepiej zrozumieć, jak jest test jej ochron i te wzmocnią to samo duchów, nie możesz stracić tego przesłania. Ponadto, subskrybuj kanał, zrobisz pierwszy krok, aby wzmocnić swój spacer z Bogiem. Tutaj znajdziesz treści, które pomógł ci rosnąć duchowo i jest większym celem, pokojem i radości. Nie pozwól, aby ta okazja mina. Klikaj w przycisk aplikacji, gdzieś SI ze społeczności, która stara się woli Boga i został przekształconym przez twój ask. I nie chodzi tylko o obejrzenie filmu. Każda nowa treść, którą otrzymujesz, da ci większe jasno co do twojego boskiego celu. Jeśli czujesz, że jest co więcej dla twojego życia, co poza tym, co kiedykolwiek YK, ten kanał jest dla ciebie. Subskrybuj, gwarantujesz, że nie stracisz żadnego transformacyjnego nauczania. Pamiętaj, Bóg ma dla ciebie coś wspaniałego, a tutaj znajdziesz narzędzia, aby jak najlepiej swojej woli. Następnie kliknij subskrybuj, WCZ powiadomienia i przygotuj się na duchów podróż, która doprowadzi ci do nowego poziomu zaufania, pokoju i realizacji Chrystusie. Znak Boga jest nie tylko widocznym symbolem lub znakiem, ale głębokim znakiem, że zostaliśmy wybrani do boskiego celu. Kiedy mówimy o tej marce, mamy na myśli nas to samo jako dzieci i córki Boga. Jest to manifestacja Jego bezwarunkowej miłości i Jego pragnienie poprowadzenia nas w witoci i spełnienia. Posiadanie ładu Boga w naszym życiu mamy pewno, On nas zna, kocha nas i wybra, aby my wypełnili co znacznego w Jego wiecznej paszczynie. Ta marka sprawia, że zastanawiamy się nad wielkości Boga i tym, co to znaczy być wybranym. Kiedy Pan dzwoni do nas, nie tylko oferuje nam ochron, ale też pozwala nam zgodnie z Jego wolą. Boska marka pozycjonuje nas w miejscu przychylności i łaski, pozwala nam dowiać się pokoju, radości i zwycięstwa, nawet w trakcie przeciwności losu. Jesteśmy powołani do życia inaczej, odzwierciedlając wito i charakter Boga w każdym działaniu, myśli i słowa. Znaczenie marki Bożej wykracza poza prost wiar. Oznacza to życie z celem, dokonywanie wyborów, które honorują Boga i w pełni ufa Jego zaopatrzeniu. Kiedy się go zaznaczy, możemy być pewni, że zapewni wszystko, czego potrzebujemy.
Ta marka wieje również zaufaniem do Boga, który ze swojej łaski wzmacnia nas do stawienia czoła każdemu wyzwaniu. Bez względu na to, co się stanie, ta marka jest nasz gwarancji, i towarzyszy nam ten, który nigdy nas nie opuszcza. Dlatego noszenie boskiej marki ponosi odpowiedzialność za życie Bogu i jej celu. I Wayne ta odpowiedzialność przynosi nieopisany pokój, ponieważ wiemy, że wypełniamy boskie wezwanie i Bóg będzie z nami we wszystkich okolicznościach. Kiedy mówimy o boskim celu w naszym życiu, mamy na myśli doskonały plan, który Bóg ma dla każdego z nas. Od czasu, gdy się urodziliśmy, zna nas i wybrał do życia zgodnie z jego projektami. Ten cel wykracza poza osiągnięcia osobiste lub zawodowe, chodzi o bycie narzędziem w rękach Boga, aby wypełnić co większego, niż sobie wyobrażamy. Czasami możemy czuć się zagubiony lub bez kierunku, ale w tej refleksji nad boskim celem znajdujemy nasz prawdziwy to samo i bezpieczeństwo. Wayne jest, aby pamięta, cel Boga dla naszego życia nie jest czym, co musimy odkryć sam, ale co objawia się, gdy mu się poddajemy. Poprowadzi nas i, krok po kroku, pokaże nam, czego od nas chce. Skat modlitw, każda chwila komunii z Nim wyraźniejsza staje się sposób, w jaki powinniśmy poda. Kiedy dostosowujemy się do boskiego celu, żyjemy większym sensem, większej pewności siebie i zdajemy sobie sprawę, wszystko, co żyjemy, zarówno wysoko, jak i niski, ma cel w ich planie. Boża marka w naszym życiu czy nas bezpośrednio z Jego celem. Jest nie tylko duchu w pieczci, ale wezwaniem do życia dla swojej chwały. To wezwanie prowadzi nas do nieoczekiwanych sposobów, ale kiedy podamy za Panem wiar, możemy być pewni, że prowadzi nas do najlepszych. Boski cel nie jest odosobnionym zadaniem, ale zbiorów podróż, w której wszystkie dzieci Boże odgrywają kluczową rolę, nawet jeśli czasami nie rozumiemy zakresu naszego wkładu. Dlatego refleksja nad boskim celem prowadzi nas do życia całkowitego poddania się i pewności siebie. Kiedy rozumiemy, że wszystko, co robimy, ma wieczny wpływ i współpracujemy z Twórcą w celu realizacji Jego planu, nasze życie jest pełne znaczenia. A pokój, który pochodzi z tego zrozumienia, jest czym, czego wiatr nie może nam da, ponieważ wiemy, że jesteśmy na dobrej drodze, kierując się arkę Boga. Od samego początku Biblia pokazuje nam, że Bóg stworzy nas w pewnym celu. W Księdze Rodzaju 1:27 jest napisane, że Bóg stworzy nas na swój obraz i podobieństwo, co jest wyraźnym odzwierciedleniem Jego miłości do nas. Ten fragment ujawnia, że każdy człowiek ma niezmierzoną wartość przed Bogiem. Jesteśmy Jego odbiciem na ziemi, co stawia nas w wyjątkowej pozycji intymności z Nim. Stworzenie nie było dziełem przypadków, by to akt miłości i troski, w którym Bóg myślał o każdym szczegółach naszego życia. Boża miłość do Jego stworzenia jest jeszcze bardziej widoczna, gdy widzimy w Jana 3:16, wysłał swojego jedynego Syna, aby ocalił świat. Bóg nie oszczędnych ofiar, aby upewnić się, że możemy mieć życie wieczne.
Nie stworzy nas, aby od Niego odlegę, ale mi intymny związek, oparty na Jego bezwarunkowej miłości. Ta miłość nie zależy od naszych dzieł, ale jest to boski wybór, który nigdy nie zawiedzie. Ta prawda uwolni nas od poczucia odrzucenia lub strachu przed tym, aby nie być godnym. W 1 Jana 4910 widzimy demonstrację miłości Boga przez Jezusa Chrystusa, który podda ezi nam. Ta doskonała miłość uczy nas, nawet gdy zawodzimy, Bóg nas nie porzuca. Ciągle wzywa nas do zbliżania esi do Niego, oferując przebaczenie i odbudów. Fakt, że zostaliśmy stworzeni przez Boga i kochani przez Niego, jest podstaw naszej duchowej tożsamości. Kiedy rozumiemy to głęboko, nasze życie ma nowe znaczenie, pełne celu, bezpieczeństwa i pokoju. Pisma White zaprasza nas do refleksji nad te bez warunków miłości, która nie zależy od naszych dzieł, ale która nas przekształca. Boża miłość daje nam pewno, stawia czoła wyzwaniom życia, wiedz, jest z nami na każdym kroku. I nawet gdy mamy trudności, możemy być pewni, kształtuje nas na co wielkiego w swoim boskim samolocie. Upadek człowieka, opisany w Księdze Rodzaju 3, był decydującym momentem, który oddzieli ludzko od jego doskonałej komunii z Bogiem. Kiedy Adam i Ewa nie przestrzegali Boga w ogrodzie Edenu, znak witości został zepsuty, a grzech wszedł na wiat. Wydarzenie to przyniosło duchów Majer i rozdział Boga, co spowodowało wiat naznaczony cierpieniem i wyobcowaniem. Jednak nawet po upadku Bóg nigdy nie porzuci ludzkości. On, w swojej nieskończonej łasce, ustanowi plan odkupienia, aby przywrócił utracą komunii. W tej boskiej płaszczyźnie istnieje wyraźne rozróżnienie między tymi, którzy zostali wybrani przez Boga, a tymi, którzy kontynuują drogę do grzechu i buntu. Biblia jasno mówi o tej separacji, jak w Jana 1516, gdzie Jezus przypomina nam: nie wybrałem mnie do mnie, ale wybrałem ci. Wybrani jest ci, którzy z boskiej łaski otrzymali znak Boga i zaczęli zgodnie z ich wolą. Nie oznacza to zwolnieni z trudności, ale maj ochron, dostarczanie i łask Boga w swoim życiu. Z drugiej strony wiatr je w ciągłym poszukiwaniu znaczenia i spełnienia, stoi ignorując głos Boga i możliwości zbawienia. To zróżnicowanie nie jest przez nas cel, ale wyborem Boga. Wybiera przez swój suweren wolę tych, którzy będą Jego instrumentami błogosławieństwa na tym świecie. Rozumiejąc nasz duchów to samo jako wybrań, nasza wizja życia się zmienia, ponieważ wiemy, że jesteśmy częścią czegoś znacznie większego z wiecznym celem. Ten wybór Boga nie jest motywowany ludzkimi zaletami, ale Jego niezmierzon łask. W Efezjan 1:45 jest napisane, Bóg wybrał nas przed fundamentem świata, aby być witym i nienagannym przed Nim w miłości. Jesteśmy powołani do życia inaczej niż świat, będący wiatem w świecie ciemności. Choć on wielu wci je daleko od Boga, ci, którzy byli naznaczeni swój łask, mają nadzieję i wieczny cel, Wiedz, jest instrumentami swojego boskiego planu. Boska marka jest pieczęci duchowej ochrony i tożsamości, która towarzyszy wybranym przez Boga przez całe ich życie. Kiedy kto jest naznaczony przez Boga, zaczyna i inaczej, odczuwać wak Jego obecności we wszystkich obszarach życia. Istnieją wyraźne oznaki tej marki, które są jako potwierdzenie boskiego celu. Na przykład ochrona Boga jest jednym z pierwszych i najbardziej oczywistych znaków. W Psalmie 91:3 znajdujemy obietnicę, dostarczy ci z peteli chlebonu i zgubnej zarazy. Kiedy jesteśmy pod bask ochron, nawet w czasach przeciwności, możemy zaufa, Bóg jest z nami, powstrzymując nas przed widocznymi i niewidocznymi niebezpieczeństwami. Kolejnym znakiem boskiej marki jest przepis nadprzyrodzony. Bóg nie tylko dba o nasz dusz, ale też nasze potrzeby fizyczne i materialne. W Psalmie 3725 czytamy: byłem młodym mężczyzną, teraz jestem stary, ale nigdy nie widziałem sprawiedliwej bezradności ani jego potomstwa, by ebrowa chleb. Bóg ma szczególny sposób na zaspokojenie naszych potrzeb, czy to w sposób, którego nie możemy przewidzieć. Pamiętaj o historii Izraela na pustyni, gdzie Bóg zapewni męd z nieba, aby nakarmi lud. Równie dba o tych, którzy z Jego wybrani, zapewniając, że nic nie brakuje, czy to w aspekcie materialnym, czy duchowym. Arka Boga jest równie potnym znakiem tego boskiego znaku. Kiedy Bóg naznaczy nas, wasza arka towarzyszy nam we wszystkich okolicznościach. Życie Józefa w Egipcie jest tego wyraźnym przykładem pomimo trudności i niesprawiedliwości, z którymi Ezi spotka. Józef znalazł łask w oczach Boga i ludzi. W Powtórzonego Prawa 3213 widzimy, Bóg daje łask nieba Jego wybranym, kierując ich w kierunku spełnienia ich celu. Ta przysługa ogranicza Ezy nie tylko do sytuacji materialnych, ale też do realizacji snów i uznania boskiego celu w naszym życiu. Pokój, radość i komfort jest równie oznakami boskiej marki. Nawet w trakcie burzi, którzy jest naznaczeni przez Boga, doświadcza pokoju, który przekracza wszelkie zrozumienie. Według Filipian 4 lipca. Ta pociecha nie pochodzi ze świata, ale od Boga i pozwala nam z nieba nadziei i wiar. Boska marka wnosi ze sobą mocny podkąd emocjonalny i duchowy, w którym zaufanie do Boga jest stałe, niezależnie od okoliczności. Ten stan umysłu znajduje odzwierciedlenie w radości, która wykracza poza sytuację, ponieważ wiemy, że obecność Boga nas wzmacnia przez każdy czas w życiu. Teraz, gdy rozumiemy oznaki boskiej marki, Wayne jest, aby wiedzieć, jak zachować J w naszym życiu. Wito jest pierwszym krokiem. Życie witoci jest nie tylko zaleceniem, ale potrzeb tych, którzy CHC pozosta pod ochroną Boga. Unikaj grzechu i łajżej zgodnie z zasadami Słowa Bożego, zapewnia, ta marka pozostaje w nas nienaruszona. Wito oddziela nas od świata i zbliża nas do Boga, pozwalając jej obecność objawia esi w naszym codziennym życiu. Jak mówi 1 Piotr 116 wici, bo jestem wici. Boska marka jest utrzymywana tylko wtedy, gdy staramy się zgodnie ze standardami Boga. Pokora jest kluczem do utrzymania aktywności boskiej marki. W świecie, który to ceni samozwajemno i dum, konieczne jest kultywowanie skromnego serca. Pokora utrzymuje nas w zależności od Boga. Uznać, że to On daje nam się i zdolność do ruszania dalej. Kiedy odrzucamy dum i oddamy się woli Boga, wywyższa nas w swoim czasie. Jezus uczy nas w Mateusza 2312, kto jest wywyższony, będzie upokorzony, a ktokolwiek sam się uczy, będzie wywyższony. Pokora nie jest słabości, ale demonstracja pełnego zaufania do Boga, kto wie, co jest dla nas najlepsze. Pełne zaufanie do Boga jest trzeci istotny praktyk do utrzymania aktywności boskiej marki. Kiedy zaufamy Bogu, oddamy Mu nasze życie i poddawamy się Jego woli, pozwalając Mu poprowadzić nas we wszystkich obszarach. Zaufanie nie opiera się na tym, co widzimy, ale o tym, co wiemy o postaci Boga. Jak mówi Przysłów 3:56, zaufaj Panu całego serca i nie mieszaj we własnym zrozumieniu. Rozpoznaje Go na wszystkie swoje drogi i wyprostuje twoje cieki. Zaufanie do Boga pozwala nam pozostać stanowcze, nawet w trudnych czasach, wiedz, kontroluje wszystkie rzeczy. Te praktyki wito, pokora i pewność siebie jest podstaw, która utrzymuje bask mark przy życiu w naszym życiu. Pomagaj nam rosnąć duchowo i zachowa nas to samo jako wybrany przez Boga. Kiedy przestrzegamy tych zasad, nie tylko utrzymujemy bask mark, ale też stajemy się kanałami Boga, idź zgodnie z celem, jaki ma dla nas. Teraz, gdy znasz znaki, które wskazują, że Bóg oznaczy twoje życie, czy nadszedł czas, aby zastanowić się, czy zgodnie z tym celem. Czy jesteś gotowy przyjąć bask mark, który ci postawi? Pamiętaj, Boża łaska, ochrona i postanowienie jest dla tych, którzy starają się w waszej woli, ufać waszej łasce. Zapraszam do poddania się w tej relacji z Bogiem, do modlitwy, zaufania Mu na każdym etapie Jego podróży. Pamiętaj, aby udostępnić ten film tym, których znasz, którzy równie musz wysłuchać tego przesłania i przyjąć znaki Boga w twoim życiu. Subskrybuj kanał i umożliwij powiadomienia, aby uniknąć utraty większej liczby treści. Razem nadal roniemy i dowiedzmy się, co Bóg zarezerwował dla nas. Niech pokój, radość i błogosławieństwa Pana będą na waszym życiu.